Będę sam, bo wiedzie biały węgorz. Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram, odlecieć sam w krainę.
Cześć kakaszki, dzisiaj robimy kolejną historię o naszej rodzinie Jeleniewskich. Zaczynamy, bo...
Otworzyć! Halo! Ktoś tam jest?
Halo?
Mamo, kto się tak drze?
Nie wiem, no! Kurna, ojciec, zapłaciłeś te rachunki, bo musieliśmy się... Pewnie ojciec znowu nie zapłacił tych walonych rachunków, bo musieliśmy się przeprowadzić do dziadka.
No, no ja mówiłem, ja mówiłem, żeby na tę grę Diablo wydać, to było lepsza inwestycja.
Zaraz się znowu talerzem rzucę, kasztanie!
No ja cię zaraz się nauczył, kurwa.
No na pewno kara na koniec do końca miesiąca!
Zamknij się.
Zamknij mordę, ty kapy farciarzu!
Kim ty jesteś, wykarać? Dobra, mamo, najpierw zobaczmy, kto to tam w ogóle jest.
No dobra, czekaj. Daj mi pójść. Pierwsza ja idę, dziecko.
Żeby się nie zesrała przypadkiem.
No kurna, ty już to zrobiłaś! Kurna, co z tego, co z tym melonem robisz?
Co to za stary dziad?
Co chcesz, dziadzie?
Dobry.
Dobry, co chcesz?
Dobry komornik, trzeba państwu zabrać komputer.
Co? Gdzie? Jaki komputer?
No ten co...
Łukasz! Musimy ci zabrać komputer!
Mój komputer w życiu! Ja idę się zamykać i napierdzielać! I napierdzielać idę!
Łukasz, ogarnij dupę!
Idę napierdzielać w grę!
No na pewno wyjdzie!
No widzi pan, nie chcę oddać tego komputera.
Chodź tu, dziecko!
W dupę tam żadnego mojego komputera, kurwa! Żadnego mojego komputera! Nie oddam! Nie oddam!
No znowu te pijackie okulary nosisz!
Nie, dobra, bierzcie se go, ale masz mi nowego odkupić!
No! Twoje okulary jeszcze sprzedamy, kasztanie balony!
Gdzie ten komputer?
Idziemy na górę, mamo!
No!
Jedziemy.
Nie mój komputer, kurwa! Ja pierdzielę mój komputer! Ludzie, dajcie mi mój komputer! Ludzie! Ludzie, dajcie mi mój komputer!
Dobra, niech ten Łukasz się nie zesra.
Gdzie ten komputer, panie?
No. Tu jest komputer.
Tutaj.
O, mocna maszyna!
No tak, ale pan widział, jaką kamerkę ma dobrą.
Masina! <laughs> Tak, świetną!
O, chyba czterdzieści gigabitów.
Nie, kuźwa, tylko mi się masz ten komputer, zobacz, co ci to wywalę! Morda, Łukasz! Morda!
Ja tam trzy godziny streama mam włączonego!
I tak jesteś uzależniony od internetu!
W dupie nie żadnego internetu!
W dupę to ci zaraz walnę!
Słuchawki też nie opłacone. Moje kuźwa słuchawki, ja mam tam na słońcu! Moje kuźwa drogie słuchawki!
Przecież i tak one są brzydkie, jakieś skoty w tym lesie!
Ja nie kuźwa, ja na streamuję robiłem na nich!
No na pewno ty jesteś jakiś U W K bojem!
Wy jesteście obydwa jakieś patosy!
Ty kurde, lepiej idź się nachlej do kogo niż się drzesz
Kurwa! Dobra.
No, jeszcze kole muszę zabrać.
Dobra, to idzie. Moja kola, kuźwa, nie oddam jej! Nie oddam! Ty jesteś uzależniony, patusie! Gdzie, jaki patusie? Ja patusie! Oni... Nie, gdzie kuźwa moją kolę? W dupę zawadźcie, kuźwa!
Dobra, to ci wsadzę, kurwa! Tego! Kija!
Kija wam do dupy włożę!
Ja ci kartę, kurwa, wejdzie!
Zostawcie moją kolę! Zostawcie mi ją! Zostawcie! Zostawcie mi moją kolę! Moja kola! Mój komputer, moja kola!
Ja ci zaraz w łeb walnę, to się
Ja cię zaraz! Ja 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 sram! Na pewno! Nasram zaraz na ciebie!
No co se sraj!
Zasram, kurwa! Zasram te wszystkie twoje kwiatki!
Gówno, nie, nie mam żadnych kwiatków!
Moja kuźwa! Czy ty normalna jesteś? Z bębkiem mnie po łbie walisz?
No ty jesteś dzbanem właśnie!
Gdzie jaki dzbanem? Ty jesteś...
Dobra, dawać tą kolę szybciej.
Ja kuźwa, ja jej koli nie oddam, choć mi zabrali!
Oj!
Moja, moja kola, moja kola! Moja kola, kuźwa, nie! Proszę, proszę, tylko nie kola, tylko nie kola, tylko nie moja kola! Moja kola! Moja kola! Nie, wchodzi mnie to! Moja kola, kuźwa, zostaw tę kolę!
Pana!
Policja!
Proszę!
Policja, moja kola!
Znowu te debile! Przez ciebie to jest dzbaneńcu!
Kurwa, mój komputer, moją kolę mi zabrały moje słuchawki, czy to normalna jesteś?
Gdzie się śpisz tymi hopi strajsiami, wiewiórki? Chodź!
Nie, kurwa, nigdzie nie śpię, pewnie człowieku!
No, śpisz teraz na ulicy! No!
Mamo, może pójdźmy do urzędu zobaczyć, o co tam chodzi.
No dobra!
Dzień dobry.
Dzień dobry, z tej strony Anna, w czym mogę pomóc?
No, witam.
Zabrali mojemu ojcu komputer, zaraz się zesra chyba tam w tym domu.
No.
No ale y, kto zabrał?
Jakiś komornik.
No, komornik.
No to państwo może nie opłacali rachunków, jak się państwo nazywa?
E, Jeleniewscy.
Mamo, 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 ja się chcę iść pobawić.
Jele...
No to idź.
Jeleniewscy, dobrze, no to ja już sprawdzę. Szybko. Y, o tak, widzę, że nie opłacili państwo chyba trzech rachunków ostatnich i z tego co wiem, za czwarty będzie cały dom trzeba zabrać.
No to ja już mogę za nie zapłacić teraz. Kartą.
Dobrze, y, no to proszę tak y, około...
A mogę teraz zbliżeniowo czy coś?
Tak, y, trzydzieści pięć tysięcy.
Co? Pani się dobrze czuje?
No proszę pani, no nie płacili państwo za y, rachunki, a y, komputer był włączony codziennie przynajmniej po dwadzieścia godzin.
Nie obchodzi mnie to. Idziemy! Nie, dziecko, ty tu zostajesz.
Ale proszę bardzo zapłacić, proszę pani!
Nie, mamo.
No.
Mamo, poczekaj.
Idę. Dziecko, cicho. Idziemy planować napad na bank.
Nie, mamo, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ten...
Ja, ja, poczekaj, ja mam lepszy pomysł.
Cicho, dziecko.
Mamo, słuchaj, wezmę tam to, pokażę ci coś. Weź tą maskę. Chodź, idź pójdź ze mną. Patrz, tam jest ten pan, co nie? Tam, tam pan stoi, chodź, ci pokażę.
Tutaj stoi. Tu nie ma. Tu stoi pan i on jest ochroniarz i ja tylko tak wezmę, że się niby coś stało, a ty pójdziesz i pieniążki zabierzesz.
Ale proszę państwa, proszę zapłacić. No ale halo, no.
Dobrze, ale zaraz, my tylko, my tylko...
A, dobrze, my już idziemy, my zapłacimy w domu y, przez internet.
Y, Dobrze.
Proszę pana, bo pan jest taki y, umięśniony, a ja bardzo potrzebuję pomocy, ponieważ nie mogę rysunku. Gdzie jaka pomoc? Ja pomogę, ja pomogę. No tutaj tak jest pomoc. No ja pomogę. Pomogę, pomogę, pewnie. Proszę pana, tak śmierdzi. Ale nic nie śmierdzi, spokojnie.
Ale co pani robi? Ale co pani robi?
A, dziecko, uciekaj!
Co się dzieje? Co się dzieje? Policja! Uciekaj, mamo!
Dziecko, czekaj! Dziecko, czekaj, tam była sztabka złota!
Uciekamy, mamo!
Ale ochroniarz, bierz ją!
Nie mogę! Astmę mam!
No! Uciekaj lepiej, Julka!
Uciekamy, Julita! Uciekamy! Mamo, chodźmy.
Dobra, uciekaj! Dziecko!
Chodźmy, mamo. Jest jakiś helikopter, dawaj ty nim.
Chodź. Zakładaj, zakładaj kaskę, dziecko. Ty, ty zakładaj maskę, ja założę kaskę.
Ktoś musi pilotować.
Ja będę pilotować dziecko. Dobra. Dobra, dajemy. Szybko. Trzy.
Mamo, mam super, dawaj tatę, to w to robimy, tego zabieram.
Dobra, czekaj. Ja mu nałożę maskę. Cicho, Rysza, znaczy Łukasz. Dobra, jak tu, da, damy ci twoje kole.
Gdzie ja? Dobra, dobra. O kurwa, kola!
Dobra, cicho, bo jak pań, tacy panowie przyjdą. Tacy panowie przyjdą.
O, otwierać!
O, dobra, powiedz, że, że to ty o, o, kradłeś bank.
Otwierać!
Dobra, nara, uciekamy.
Proszę szybko, otwierać! Halo! No wchódź! Proszę otworzyć!
No co się dzieje, co się dzieje?
O, proszę otworzyć!
Policja na glebę! Co się dzieje, kuźwa jego mać?
No a co się miało stać? Zebrał pan pieniądze z naszego banku.
Jakie pieniądze? A gdzie moja kola? Gdzie moja kola jest, paniusiu? Gdzie moja kola?
Debilu!
Gdzie moja kola, kuźwa? Płacę te podatki zasrane w sumie ich nie płacę, ale jest moja kola!
Gdzie pan? Gdzie żona?
Rączki do tyłu!
Gdzie żona?
Nie ma żony, to ja napadłem!
Proszę ją szybko zwołać. Nie chciała zapłacić trzydziestu pięciu tysięcy.
Ale to ja okradłem bank, nie żona! Na ziemię! Nie, ale dobra, to ja opłacę już! Poczekajcie państwo.
trzydzieści pięć tysięcy się należy.
Dobrze. Dobrze, ja już tu... O, czekaj. O. Co tu może być? O. To weźmiemy z jakiegoś... O, poczekaj, hobby horse'a jakiegoś. Ten był taki drugi. Proszę. Już?
Ale co to ma być? To jest jakiś koń na szma...
Jak?
jakiś szmaciany koń na patyku.
Ale to jest, proszę państwa, kolekcjonerskie.
No, nikt pan się nie zesra.
No na pewno to z dwadzieścia złotych kosztuje w Epiku, debilu!
I gdzie łapy do tyłu? Gdzie mnie dotykasz? Gdzie?
Gdzie mnie wtargasz? Gdzie mnie wtargasz, kuźwa?
No.
Proszę go zamknąć w tej chwili! Okradł bank trzydzieści pięć...
Szacunek dla człowieka! Dobrze.
To na pewno.
Nie dość, że okradł, to nie zapłacił trzydziestu pięciu tysięcy!
Ale proszę pani, yy, yy, policja zapłaci i to by było yy, na tyle. Dziękuję bardzo.
A, okej. E, ale y, co teraz z nim będzie?
Ale, ale...
Na ile on idzie?
No, będzie na trzy lata za wywołanie buntu.
A, okej.
Czekaj, no, czekaj.
Część trzecia na sto.
Część trzecia na